Barki z węglem wróciły do gliwickiego portu. Teraz znów w Gliwicach będzie odbywał się przeładunek węgla z pociągów, a następnie drogą wodną trafi do elektrociepłowni we Wrocławiu czy Opolu.
Na razie jesteśmy gotowi do rozpoczęcia obsługi barek bez żadnych inwestycji i myślę, że 1 000 000 ton zrobimy tym, co mamy, i to nie jest propaganda.
Śląskie Centrum Logistyki od 28 lat zarządza największym i najbardziej uniwersalnym portem śródlądowym w Polsce. W Gliwicach początek ma Odrzańska Droga Wodna łącząca Górny Śląsk z portami morskimi w Szczecinie i Świnoujściu oraz połączona jest z siecią kanałów Europy Zachodniej. Kanał Gliwicki przez kilkadziesiąt lat powojennej eksploatacji uległ dekapitalizacji i mocno się zużył. Przeładunki systematycznie spadały aż do 2012 roku, gdy z gliwickiego portu wypłynęła ostatnia barka z węglem. Obecnie Śląskie Centrum Logistyki to multimodalny hub z dostępem do transportu samochodowego, kolejowego i żeglugi śródlądowej oraz z uniwersalną infrastrukturą punktową. Gliwicka spółka jest gotowa na przyjmowanie barek. W gliwickim porcie będzie można bez żadnych inwestycji przeładować 1 000 000 ton węgla.